Dzień dobry wszystkim. Odniosę się do Just Eata w Anglii. Kilka aplikacji, na których możemy pracować. Jest Just Eat, jest Deliveroo, jest GoPuff, jest tego dosyć dużo. Ale generalnie chciałem się odnieść do Just Eata, tego co się ostatnio dzieje. Just Eat zaczął otwierać strefy, ponieważ zaczął banować, ale też dużo osób zaczęło odchodzić przez stawki, jakie zostały obniżone i brakuje im kurierów. Otwierają strefy, ale co za tym idzie, niestety cierpią kurierzy, którzy są w takiej sytuacji, jak ja dzisiaj byłem. Może tak, najniższa krajowa w tym kraju w tej chwili to jest jakieś 10,40, coś w tej okolicy. Czyli idąc na 8 godzin, powiedzmy, że zarabiamy 80-90 funtów. W Just Eacie i w innych aplikacjach zarobić na jednej aplikacji w ciągu takie pieniądze jest trudno. Moja dzisiejsza sytuacja, pojechałem do sklepu Iceland odebrać zamówienie i pracuje tam pani, która ma generalnie wywalone na wszystko. Siedzi tam tylko dlatego i robi, że nie ma komu pracować. W mojej okolicy w sklepach nie chcą zatrudniać obcokrajowców i nie bardzo jest taka możliwość, żeby tam pracował jakiś ktoś, kto nie do końca dogada się z każdym klientem. Mają pracowników, którzy dogadają się z klientem, ale zamiast wykonywać swoją pracę, robią co chcą. Jak to Zmywak powiedział na ostatnim swoim vlogu, czy przedostatnim, że wszystkich się głaska i brakuje rąk do pracy, ale nawet jak przyjdzie pijany, to pogadają, pogadają i nic mu nie zrobią. Dojechałem do sklepu o godzinie za 5 czwarta. Nikt się nie kwapił do tego. Pani mnie doskonale widziała, doskonale mnie znają. Dzwonię. O, my nic nie wiedzieliśmy, że cokolwiek przyszło. 10 minut później idę do menadżera, który odebrał telefon, a on mówi, że on telefonu nie odebrał. Pani nie bierze się za robotę. Zapytałem się, czy on sobie zdaje sprawę z tego, że my nie pracujemy jako kurierzy na stawce godzinowej, tylko mamy płatne od zlecenia i jeżeli za to zlecenie mam płatne 5 funtów, to ja tutaj siedzę przez godzinę za 5 funtów. Już sobie nic z tego nie zrobił. Konwersacja z firmą Just Eat. Według regulaminu, jeżeli napiszecie do nich jako samozatrudnieni kurierzy, macie prawo odrzucić zamówienie. I nawet jeżeli to jest wasza preferencja, jeżeli wy preferujecie po prostu odrzucić to zamówienie i nie chcecie go dostarczyć, macie prawo je zrzucić i po prostu mówicie i wpływa to na wasz poziom akceptacji, który jest liczony od 0% do 100 na podstawie ostatnich 10 zamówień.
Natomiast przez 45 minut firma Just Eat, jak to ostatnio mają w zwyczaju, ze względu na braki w ludziach, nie chce zdjąć zamówienia. Ich to nie interesuje, czy wy będziecie tam siedzieć 2 godziny, czy będziecie siedzieć 3 godziny. Nie ma opcji na to, żeby z tego zrezygnować. Generalnie zastanawiam się, jak to jest możliwe w tym kraju, że Uber został pozwany i pracownicy Ubera wygrali, a pracownicy Just Eata nie wygrali i nie złożyli w ogóle pozwu przeciwko tej firmie, ponieważ tak naprawdę jako samozatrudniony to ja decyduję o tym, jaki jest mój czas pracy. Oni każą mi w ten sposób pracować, to powinni mi płacić za godziny, w których ja pracuję. Czyli to, że nie ma u nich zamówień, to ta najniższa krajowa powinna zostać mi zapłacona. W momencie, kiedy czekam na zamówienie, to za cały ten czas powinienem dostać, jeżeli to zamówienie, od podjęcia jego i przyjechania do restauracji, czy do sklepu, czy gdziekolwiek indziej trzeba przyjechać, ja przyjeżdżam i czekam tam 45 minut, to to zamówienie włącznie z czasem oczekiwania powinno wynosić kwotę równą minimalnemu wynagrodzeniu za godzinę, czyli za te 45 minut 3/4 stawki. Tu, gdzie ja jeżdżę, nie płaci ani pensa, ani pensa za to, że czekamy na cokolwiek. Ten, kto jeździ dla Just Eata, niech się zgłosi. Ja w ostatnich kilku razach ani razu nie zobaczyłem ani pensa, ani grosza nie dostałem. Minęły tygodnie, miesiące i dlatego wieczorami, jeżeli zdarza się dostawa alkoholu, po prostu to odrzucam. Nie ma czegoś takiego, żebym to woził, bo to nie ma sensu. Nie powinno tak być. Nie jesteśmy na umowie o pracę, nie płaci nam nikt za godziny, płacą nam od zlecenia, więc albo bierzemy to zlecenie, jedziemy dalej, albo zrzucamy to zamówienie i bierzemy następne.